To było serduszko kiedyś, ale ja przebiłam.
To wygląda jak grzyb, którego można by było zjeść. No, próbuj. O.
A jakbyś ugryzł, co by się stało?
O, o tak. O. No kurwa.
Nie wiem.
No czekaj.
Pewnie pęk.
A spróbuj, ile max byś wzięła? Ile?
Dużo.
No zobacz, zobaczymy kto więcej.
No nie no, bo to by było...
Dobra, zobaczymy kto więcej. Ty pierwsza. Ja ostatni.
Daj, daj, daj mi markera.
Później Katarzyna.
On chce tego oblizanego!
Nie, tak na oko, tak na oko, no. O, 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 o kurwa, ty. Dobra, przebij. Ile, ile, ile gdzieś?
Dawaj.
Ale teraz Katarzyna.
Nie no chuja.
No, ty, no, dobra.
To łaskocze bardzo w ten, w gardło.
Dotąd?
No, no. Dzięki, Lowek. O kurwa, ty!
Eee!
O kurwa!
Zrobiła kiełbasę!
O kurwa, ty! Dobra, to gdzieś ile?
I teraz o, od drugiej strony weź.
Od drugiej właśnie.
Widzowie, i teraz Voltas przebije.
O kurwa, czekaj!
Ode mnie tu dziękuwa, ludziska, co tam u was? Niech życie wam uśmiechu z pysków nie usuwa.
Dziękuję!
Bo me nie, nie, nie.
No to teraz ja.
No dawaj, każdy wie, że jesteś kryptogejem.
Tak. Dziękuję. Dziękuję, słuchaj.
Ej, kamerka się przekręciła. Akurat się kamera przekręciła.
Kurwa. Kurwa! Czekajcie.
Udowodnij dla widza.
No dobra, zrobię to jeszcze raz. Dobra.
Bo to drapie, nie ta końcówka.
No strasznie.
Ale bez tej końcówki byłoby inaczej.
Drapie. Ja muszę...
Kurwa, co jest z tą kamerą?
No nie taka działa. Ja nie czuję.
Mi się wydaje, że dotąd jestem w stanie wziąć. Tak dotąd.
Dobra, będę trzymać najwyżej.
Bez tego. A.
O kurwa, ale drapy końcowa, e?
Drapie, no.
No.
Coraz większe wyzwanie! Im bardziej drapie, tym mniej weźmiesz.
Jedziesz? Przebijesz grubą? O kurwa!
I coraz większa końcówka, widzowie!
Ja pierdolę, co jest grane?
Jest, jest bitwa!
Ty nawet nie wiesz, ile trafisz dając mi kosza, nie?
O nie, to już... To już jest, wiesz, to już jest kurwa...
Ja pierdolę.
<laughs> O, Wolciszko, zdrówko twoje.
Z...
Kurwa.
Ale ile?
O, zdrowie.
Ale widziałaś?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
No co, murzyni, teraz ja murzyni.
Ten stream będzie legendą, widzowie. Ten stream, że będzie...
Dobra, szuka, szukamy czarnuchów dzisiaj.
Nie, nie, że czarnoskórych. Nie, nie, co powiedziałaś?
Nie!
Nie, że czarno...
Yy, czarne dresy.
A, okej, okej, okej. Że czarne dresy, dobra. Ale sorry Twitch, if you, y, wiecie, czarne dresy chodziło, ale
Siku mi się chce.
No i dziewczyny.
sorry Twitch, sorry Twitch, if, if something y, bad word, ale czarne dresy to ta. Po co to
I po co dawałeś z kosza, co? No i po co dawałeś z kosza?
Dobra, zdrówko.
Już kupiłam. O Jezu.
O.
No przecież powiedziałam, że lubię ro- robić lachę, nie? Także no dużo straciłeś.
Nie miałeś bana na Twitchu? Dwa albo trzy.
Trzy dni miał bana przez moje cycki zresztą.
Dwa albo trzy. Ja już pasuję na razie.
<laughs> No właśnie widzę. Zapłynka się z innej strony, no możesz próbować, nie? <laughs> Jakby... Próbuj. Może ci się uda. <laughs> Twerk dla widza, ale za darmo. Patrzcie, stuwa dla niego i zrobię twerka. Tak się możemy umówić. Dobrze?
No dobra.
Mój, je, no ale patrzcie.
O nie, czysta jest najgorsza.
Ci, którzy...
No bo chce mi się żygać przez czystą.
Poczekaj, dam ci łapitę. Ci, którzy wiedzą, jakie jest moje...
Nie. Nie chcę.
Wiedzą, wiedzą. No masz tymbarka, mordo, no.
Nie.
Wypij sobie tymbarka.
Nie.
Tymbarka sobie wypij. Kieliszku.
Nie. Nie.
Opij. Opij.
Nie, bo już zbierać.
Albo wodą.
Nie.
To idź się wyżygaj.
Nie.
Uparty, no.
Nie będę żygać, ale potrzebuję czasu. Zbiera mi się strasznie ślina. Jest słono w gardle. Ale trzymam gardę. Będę twardy.
A nie miękki.
Czemu się nikt na Discordzie nie udziela? Bo ten Discord trochę jest umartwy, ale przywrócę tego Discorda do żywego. Że będziecie kurwa gigaczadami i będziecie razem ze sobą gadać.
Nie, już jest dobrze.
O, taki mały fiutek został?
No płasko tańczy w ogóle.
Przy takim trzeba, że się dusisz w ogóle.
Taki specjal... To nie wiem, nie, nie umiem wymyślić specjalu na sto subów.
Może, może Filip by się skusił na warkę strong.
No.
Muszę zajarać.
Ej, idziemy zobaczyć, co tam na ten?
Można, no. Ale nie, mam jeszcze dwa szoty, poczekajcie.
Chodźmy stąd.
Dobra?
Ja już... A, no to cysujemy, no.
No, to poczekaj.
Pękło.
Niech Kasia sprawdzi Instagrama.
No ja wiem, słyszałam powiadomienia, ale no dobra, to sprawdzę, niech wam będzie.
Ale ma pizdę tym Voltem. <laughs> Wyjść do Sosłola na Azury. Zobaczymy, widzowie. Dopiero to początek streama. Jest sześć... Ile jest osób? Jest sześćset trzynaście, a jest dopiero północ. Dziękuję. Kocham was, widzowie. Jesteście wspaniali. Pomimo, że nie jesteście wszyscy tu dla mnie, tylko również dla Katarzyny, jak i dla Grubej, ale i tak was uwielbiam. Serio. Jesteście zwykłymi.